W obecnych niepewnych czasach stoimy u progu znaczących wydarzeń. Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, zgodnie z interpretacjami biblijnymi, jest szczególnie istotny. Należy zwrócić uwagę na cztery główne tendencje, które wykraczają poza zwykłe nauczanie religijne, stanowiąc apel o przyjrzenie się proroctwom odzwierciedlającym naszą współczesność. Codziennie obserwujemy, jak znaki opisane w świętych pismach nabierają życia. Zbliżający się rok dwa tysiące dwudziesty czwarty potęguje znaczenie tych przepowiedni, których nie można lekceważyć. Pierwszy trend to wzrost globalnej jedności i zarządzania. Rozwijająca się technologia, handel i geopolityka sprawiają, że świat staje się coraz bardziej spleciony, co prowadzi do prób tworzenia silniejszych sojuszy i możliwe jest dążenie do ujednoliconego systemu rządzenia. Pismo Święte w Objawieniu trzynastym, wersetach siódmym i ósmym mówi o władzy światowej panującej nad wszystkimi narodami. Kluczowe jest tu obserwowanie tendencji do globalnej integracji, która przygotowuje scenę dla Antychrysta. Ta integracja nie jest przypadkowa. Jest ważnym etapem w przygotowaniu do przybycia globalnego przywódcy, Antychrysta. Świadectwo tworzenia międzynarodowych sojuszy nie jest zwykłym zjawiskiem geopolitycznym, lecz manifestacją dawnych proroctw, które zapowiadają pojawienie się jednego człowieka, zdolnego do sprawowania bezprecedensowej władzy i kontroli nad globalnym systemem. Wszystko, co dzieje się na świecie, jest ze sobą powiązane. Żadne wydarzenie nie jest izolowane. Obserwując historię, pamiętajmy, że wszystko jest częścią boskiego planu. Świat nie jest pogrążony w chaosie. Nawet jeśli wydarzenia nas zaskakują, Bóg ma nad wszystkim kontrolę. Wszystko odbywa się zgodnie z Jego proroczym harmonogramem. Jezus na ziemi mówił o przyszłych wydarzeniach, a Księga Objawienia dostarcza nam dodatkowych wskazówek. Kiedy analizujemy aktualne wydarzenia, zastanówmy się nad ich związkiem z biblijnymi proroctwami i powrotem Chrystusa. Nic nie dzieje się przypadkowo. Jesteśmy świadkami proroczej osi czasu. Objawienie trzynaście werset siódmy mówi o postaci, która będzie walczyć ze świętymi i zwyciężać, posiadając władzę nad wszystkimi narodami. Taka osoba potrzebować będzie infrastruktury przekraczającej narodowe granice i konwencjonalne systemy zarządzania. Kolejny ważny trend to rozwój globalnych systemów gospodarczych i cyfrowych walut. Nagły wzrost zainteresowania walutami cyfrowymi i rosnące wezwania do stworzenia globalnej cyfrowej waluty to nie tylko kwestia wydajności transakcji, lecz także odzwierciedlenie światowego dążenia do jedności ekonomicznej. Przejście od fizycznych pieniędzy do cyfrowego odpowiednika nie jest wyłącznie poszukiwaniem wygody czy bezpieczeństwa, lecz sygnałem do globalnej konsolidacji. Cyfrowa waluta jednolita mogłaby rzeczywiście otworzyć drogę dla przewidywanego lidera do uzyskania bezprecedensowej kontroli nad światowym handlem. Wzrost tych trendów w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i później nie powinien być postrzegany jako seria odizolowanych zdarzeń geopolitycznych czy ekonomicznych, ale jako zbiegające się w całość elementy wizji czasów ostatecznych.
Analizując te schematy, wierzący powinni dostrzegać znaki czasów i przygotowywać się na to, co przyniesie prorocza przyszłość. Drugi trend to rozwój technologiczny i tak zwany znak bestii. Sto lat temu, a nawet dwa lata wstecz, dzisiejszy postęp nauki i technologii byłby nie do pomyślenia. Przełomowe osiągnięcia dokonane w ciągu tak krótkiego okresu czasu zdają się cudowne. Od prostych maszyn do skomplikowanego cyfrowego świata dzisiejszych czasów. Technologiczne osiągnięcia ludzkości świadczą o naszej innowacyjności, ciekawości i nieustającej chęci eksploracji nieznanego. Objawienie trzynaste, w wersetach szesnastym i siedemnastym, opisuje wizję, która przez wieki wydawała się odległa i nieuchwytna, mówiącą o czasach, w których ludzie będą nosić oznaczenie na ręce czy czole, umożliwiające uczestnictwo w życiu ekonomicznym. Nieoczekiwanie, dzisiejsza ewolucja technologiczna sprawia, że koncepcje te stają się realne. Zdumiewająca szybkość, z jaką postępuje technologia, pozwala na realizację zadań i innowacji w latach, miesiącach, które kiedyś zajmowały wieki. Żyjemy w czasach, gdzie wczorajsze marzenia stają się dzisiejszą rzeczywistością. Globalny system monitorowania każdej transakcji staje się możliwy. Coś, co było nie do wyobrażenia dwieście lat temu, dziś jest codziennością. Infrastruktura wymagana dla poziomu władzy i kontroli, jaką Antychryst miałby wykorzystać zgodnie z objawieniem trzynastym, już istnieje. Przewiduje się, że ten trend utrzyma się w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Wokół nas rozwija się infrastruktura, którą Antychryst mógłby wykorzystać do zdominowania globu. Wobec szybkiego postępu technologicznego stajemy coraz bliżej realizacji scenariusza przedstawionego w objawieniu trzynastym. Chociaż liczne próby identyfikacji Antychrysta poprzez jego liczbę sześć, sześć, sześć były podejmowane przez uczonych i teologów, jej prawdziwe znaczenie pozostaje niejasne. Jednakże wierzący żyjący w tych czasach najprawdopodobniej zrozumieją to doskonale. Złożone aspekty biotechnologii, finansów cyfrowych i inwigilacji indywidualnej splatają się, tworząc wzorzec zaskakująco pasujący do biblijnego proroctwa o znamieniu bestii. W obliczu tych zaawansowanych technologicznie czasów kluczowe jest obserwowanie, rozważanie i rozeznawanie. Trzeci trend to apostazja i odwracanie się od prawdziwej wiary, co stanowi ostrzeżenie na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Ostatnie czasy przyniosły wstrząsy w fundamentach wiary, na których zbudowane jest chrześcijaństwo. Przepowiednie Pawła z drugiego listu do Tesaloniczan, wersety drugi i trzeci, mówiące o apostazji, zdają się być dzisiaj bardziej aktualne niż kiedykolwiek. Apostazja, pochodząca od greckiego słowa oznaczającego odejście czy bunt, nie oznacza pojedynczych przypadków, lecz masowe odwracanie się od Boga, globalne zjawisko buntu przeciwko Niemu. Czyż nie obserwujemy tego obecnie? Świadkiem jestem zmian moralnych o biblijnych rozmiarach. Świat wydaje się gardzić tym, co święte i sprawiedliwe, a jednocześnie akceptuje grzech i bezbożność. Współczesne kościoły akceptujące grzeszne praktyki duchownych i celebrowanie nieprawości są tego przykładem. W roku dwa tysiące dwudziestym czwartym spodziewać się możemy jeszcze większego upadku w wierze, widoczny w kościołach na całym świecie.
Dawniej paląca gorliwość dla Pana teraz wydaje się słabnąć, miłość wielu oziębła. Kościół niegdyś oddzielony od świata, teraz zatracił się w jego zwyczajach, a świat wniknął do jego struktur. Ta myśl jest na tyle istotna, że warto ją powtórzyć. Kościół zlał się ze światem, a świat przeniknął do Kościoła. Jako wierzący masz obowiązek nie ulegać wzorom tego świata, ale trwać przy przekonaniach zgodnych ze Słowem Bożym. Świat próbuje nałożyć na ciebie swoje ideologie, ale twoim zadaniem jest opieranie się i pozostawanie wiernym Bożym przykazaniom. Świat promuje hedonizm i dążenie do natychmiastowej satysfakcji, podczas gdy powołaniem chrześcijanina jest życie w świętości i prawości. Religia świata to kult ciała i pobłażanie sobie, co stoi w sprzeczności z duchowym nauczaniem chrześcijaństwa. Współczesna era najpierw ja może sprawić, że czujesz się uprawniony do grzeszenia i stawiania własnych interesów na pierwszym miejscu. Pamiętaj jednak, że taki światopogląd oddala od zasad Bożych. Zauważalny jest niepokojący trend, gdzie ludzie twierdzą, że są chrześcijanami, ale ignorują nauczania Biblii. To sprzeczne stanowisko jest jak deklarowanie się wegetarianinem, jednocześnie jedząc mięso. Przenikanie takich idei do Kościoła wskazuje na znaczące odstępstwo od wiary, które obserwujemy. Wiele osób zostało już wprowadzonych w błąd, a wiele innych jest bliskich upadku. Twoje oddanie Bogu musi być świadome i celowe. Decyzja o podążaniu za Chrystusem wymaga świadomego wyboru trudniejszej ścieżki, którą znajdują tylko nieliczni. W obliczu narastającej apostazji trzymaj się wiary, zdrowych doktryn i pozostań wierny Biblii. Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty przynosi obiecujące perspektywy, ale także wyzwania. Obowiązkiem Kościoła jest nie tylko ochrona przed apostazją, ale także promowanie zdrowego nauczania i ochrona wiary przekazanej świętym. Czwarty trend to spadek moralności i zmiany w wartościach społecznych. Społeczeństwo przechodzi transformację, gdy tradycyjne wartości i moralność słabną lub są reinterpretowane. Drugi list do Tymoteusza przestrzega przed egoizmem, pychą i utratą naturalnych uczuć, co jest szczególnie widoczne w dzisiejszym społeczeństwie. Naszą epokę cechuje dominacja poszukiwaczy przyjemności, a nie Boga i kultura hedonistyczna. Jako chrześcijanie nie możemy ulec urokowi chwilowych rozkoszy, które oferuje świat. Musimy być czujni, aby nie poddać się temu pociągowi. Chociaż grzech może oferować chwilową przyjemność, jak ostrzega drugi list do Tymoteusza, żyjący w rozkoszach są jak martwi, choć żyją, ponieważ nie żyją dla Boga. To przestroga, by nie żyć dla samej przyjemności, lecz dla wyższych duchowych celów. Przyjemność wynikająca z grzechu jest ulotna i zawsze prowadzi do dążenia do coraz to nowych doznań. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku świat będzie coraz bardziej oddany kultowi hedonizmu. Religia przyjemności jest egoistyczna. Skłania do stawiania swoich grzesznych pożądań ponad dobro innych. Zamiast tego warto zakochać się na nowo w rodzinie, przedkładając ją nad efemeryczne rozkosze. Zastanów się, jakie skutki dla rodziny może mieć grzech, jak może on wywołać podziały i oddalić od obowiązków jako małżonek czy rodzic. Grzech jest zwodniczy, sugerując możliwość prowadzenia podwójnego życia. Ale w rzeczywistości to niemożliwe. Każda skrywana przyjemność, o której rodzina nie wie, ostatecznie prowadzi do zniszczenia. Grzech, choć kuszący, jest destruktywny i ostatecznie zostanie ujawniony. Podsumowując, w miarę jak zbliżamy się do roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, Potrzeba czujności i uważności jest większa niż kiedykolwiek. Trendy globalnej integracji, technologicznych innowacji, apostazji i moralnego upadku są więcej niż obserwacjami. Są ostrzeżeniami, które powinny prowadzić nas do głębokiej refleksji i działania zgodnie z naszymi przekonaniami. W obliczu kształtującego się nowego porządku świata, wierzący powinni czerpać siłę z wiary i Pisma Świętego, pozostając nieugięci w pielęgnowaniu swojej relacji z Bogiem i umacnianiu fundamentów swoich przekonań.